Siema.
Cześć wszystkim. Dzisiaj otworzymy <clears throat> gazetkę Just Kick It. Kiedy, kiedy ona była? Czekaj. A to pierwsz, pierwsza gazetka z tego roku. Trochę nas
Ona chyba była z e, stycznia albo lutego,
ze stycznia, bo to jest pierwsza gazetka z tego roku. Trochę nas nie było, to po prostu no, teraz sobie nagramy kilka, fi- kilka filmików, żeby coś tam było nowego.
które mieliśmy kiedyś nagrać, ale nie nagraliśmy i teraz nagrywamy.
Tak. To pierw pokaż, co tam w gazetce jest ciekawego.
I jest fajna limit.
Tak, limitka
Robert.
Robert Lewandowski na limitce z FIFA trzy sześć pięć dwadzieścia cztery.
I tu jest wszystko napisane.
Tak. I tutaj co mamy? Będzie się działo, piłkarski rok. Najlepsi z najlepszych. Czas odzyskać tytuł. Polska w dobrych rękach.
Jest. Wszyscy bramkarze są z Polski. Ja najbardziej lubię Bułka.
Marco van Basten, pomarańczowy łabędź. Harry Kane z Bayernu.
Rozwala całą ligę. Hmm. Najwięcej, no. Messi.
Bombardierzy.
Messi słaby, to Ronaldo wszystkich rozwala. O, Erling Haaland będzie.
Musiala na plakacie. Lewandowski.
No.
Marchwiński.
<laughs> Ale fajny Lewandowski.
No tutaj Lewandowski.
No wiem, ale nie cały. Jeden plakat powinien być cały. O, buła jest.
Bułka, Mbappé i Harry Kane.
<laughs> Jeszcze.
No tu druga część.
Marcin. O. A teraz na odwrót.
No.
To też na odwrót. Tu już są takie zagadki.
Szalony rekord Haalanda. Mityczna Maradona.
O, to będzie fajne. Ja to polecam. To zadanie. To jest bardzo łatwe, ale fajne.
No, wszystko o probierzu.
A, to już obraz.
Tutaj rysunki czytelników.
O, to jest najfajniejsze.
No.
A, to składnie.
Jedenastka. I co, kiedy następna gazetka?
Eee, lutego.
dwudziestego, dwudziestego luty, no.
To wczoraj.
To wczoraj już wyszło.
Miałeś urodziny wczoraj.
No dokładnie, miałem wczoraj urodziny. I tutaj, dobra, to otwieramy te dwie saszetki
Tu są dwie. Jeszcze.
z fify.
Ja myślę, że będą słabe.
Zostawiajcie łapki na naszym kanale, subiki,
O! Trzy karty specjalne, trzy karty bazowe. To bazowe najpierw.
bazówka z Interu,
My już mamy całą kolekcję, więc tu nas trochę już męczy.
Benfica, yy, Di Maria,
Vecino.
Lazio,
O, Robertson.
no, Magicen z Liverpoolu,
Ale się fajnie zrobiło. Wszystkie karty specjalne są z Premier League.
Liverpool i Manchester City na fansie De Bruyne.
Inaczej K D B.
No.
Uuu!
Bazóweczka z Ajaxu,
Ten gra teraz będzie grał w Realu, więc ją na sam koniec. Teraz on będzie grał w Realu od następnego sezonu.
z Par Paryż, P S G. Mhm. River Plate bazóweczka.
Saliba.
Tutaj z Arsenalu bazóweczka.
Gnabry teraz ten, co będzie grał w Realu Madryt od następnego sezonu.
Double Trouble Bayern.
Endrick będzie grał od następnego sezonu w Realu Madryt.
O, widzisz. I z Palmeirasu Rising Star.
I to wszystko.
I to wszystko. Zostawiajcie łapki, subiki na naszym kanale.
Łapki!
I do następnego.
Cześć!
Hej!